Hej, zapewne wiecie ci, którzy z Was oglądali i widzieli i znają moje poglądy polityczne, że sytuacja z dwudziestego czwartego października, jaka została podjęta przez Trybunał Konstytucyjny, bynajmniej nie jest, nie powoduje we mnie rodzaj spokoju, wręcz można powiedzieć epilepsji zawału sercowego. I wiem, że bynajmniej poruszając ten temat nie powinienem może nosić koszulki z Gwiezdnych Wojen, ale w zasadzie Polska ma się wrażenie, że ma te kosmiczne gwiezdne wojny między grupami społecznymi różnymi wszelkiego rodzaju. Więc skupmy się może na tym, czy aborcja jest morderstwem, a w zasadzie na pewnej retoryce, jaka jest przytaczana i w polskim społeczeństwie widać tą dużą oscylację w przypadku osoby, ludzi, którzy mają przeciwne zdanie od ludzi za aborcją, a którzy są przeciwko, że zazwyczaj, że aborcja to jest nic innego jak morderstwo. I taka retoryka ogólnie lubi sobie panować między innymi w Polsce, w przeciwieństwie do większości krajów zachodnioeuropejskich. W zasadzie i tu się też taki problem zaczyna, ponieważ skoro aborcja jest morderstwem, a w zasadzie Europa, Australia i Oceania, Azja i Amery- obie Ameryki mają legalną aborcję, to czy nie jest to zarzut skierowany, że wszyscy, wszystkie inne kraje, które mają zalegalizowaną aborcję, to są mordercami? Bo pragnę zauważyć, że na Bliskim Wschodzie i głównie w Afryce jest, panuje, panują pewne restrykcje wobec zakazu aborcji. W przypadku Europy, i mówię to jako o kontynencie, czyli do góry, do gór Ural, a nie, jako, a nie, nie w sensie Unii Europejskiej, to w zasadzie mamy tylko dwa kraje, które mają naprawdę dosyć spore restrykcje, bodajże jeżeli chodzi o prawo aborcyjne, jest zazwyczaj są cztery kategorie, kiedy można je dokonać i są to właśnie tak szeroko pojęte, że no, zazwyczaj jak cztery są kategorie w jakimś kraju, to to oznacza, że to jest no, aborcja na życzenie. Więc i w Europie, w Unii, w, w Europie jako kontynencie są dosłownie dwa kraje, które mają pewne restrykcje, mają zaledwie dwa lub jedno, tylko, tylko jedną kategorię, która pozwala dokonać aborcji i jest to obecnie Malta, i, która nie jest w Unii Europejskiej, i Polska. Z tą różnicą, że Polska jest w Unii Europejskiej i paradoksalnie no, nie tylko do tego się nie stosuje, ale Polska też się nie stosuje właśnie też do nakazu Unii Europejskiej, która w zasadzie walczy o prawa, można powiedzieć, do, do wyboru pod względem liberalnym dla ludzi, niezależnie od tego, kto jaki ma pogląd, ale daje szansę tym, którzy, które czynniki różne doprowadziły do e, takowych sytuacji. Jasne, dla niektórych jest to dosyć, dla niektórych będzie to coś w stylu, no to jest poważna sytuacja, no nie wiem, no ja rozumiem ciebie, że ty byś podjął się aborcji, ale ja bym się nie podjął. E, czy to ze swoją żoną, z, z partnerą, z partnerką, czy, czy też po prostu matka dziecka do drugiej matki, która jest konserwatywna, a ta druga bardziej liberalna i tak dalej. Tutaj nie o to e, też chodzi. Mm.
Hmm, chciałem powiedzieć, że czy to nie jest właśnie dziwne, że tak w dużej części świata panuje przyzwolenie na aborcję? Jasne, możemy argumentować, że w Azji jest to całkiem normalne, biorąc pod uwagę ostry przyrost ludności, ale trzeba pamiętać, że obok Azji jest Afryka, gdzie właśnie mm, ta legalizacja, legalizacji aż takiej dużej nie ma w niektórych krajach. I co to sugeruje? Głównie więc to sugeruje nam, że jednak prawo aborcyjne oraz etyka, czy też moralność, która ma zabraniać podejmowania aborcji lub też nie zabraniać, jest wynikiem współczynnika kulturowego i tradycji, niż jeżeli e, ostatecznej prawdy. W końcu kara za morderstwo jest niemalże wszędzie w cywilizowanych krajach, ale w, na Bliskim Wschodzie również jest kara, jakaś kara za morderstwo, tak samo w Afryce. Ale, y, a w przypadku aborcji tej kary nie ma. Więc jest tu pewien zgrzyt retoryki, że traktuje się aborcję właśnie w Polsce, bo tyczy się to film głównie o Polsce. Teraz przywoływałem argumenty na tle światowym, żeby nieco przyrównać to do naszego kraju i dać pewien sygnał pod względem społecznym. Skoro jesteśmy w Unii Europejskiej, to hej, może się stosujmy do zasad. Cóż, aborcja czy jest morderstwem? W sumie nie jest. Jest zabiegiem medycznym i można to powiedzieć. W zasadzie jest masę artykułów akademickich na poziomie uniwersyteckich i bynajmniej nie jakichś hybrydowych, że ktoś założył stowarzyszenie, ktoś założył uniwersytet i tam banda pseudonaukowców wchodzi i pisze swoje teorie. Nie, zazwyczaj są to uznane instytucje i jasne, W H O też ma takie zalecenia. Ja wiem, że wielu ludzi się zraziło po sytuacji pandemicznej, e, która trwa do dziś, e, na, do, względem W H O, ale jak każda instytucja, każda popełnia błędy. Jednakże w momencie, kiedy globalnie wszyscy przyzwalają na, powiedzmy, niemal, niemalże trzy czwarte świata przyzwala, mm, daje prawo aborcji, to wiesz, że coś jest na rzeczy, ponieważ w przypadku właśnie to, że ktoś się zraził do W H O za to, że źle przeprowadzono, jeżeli chodzi, zmieniano zdanie, że doszło do pewnej hipokryzji, do mm, tego, że nie byli zbytnio konstruktywni w swoich wypowiedziach, kiedy mówili o koronawirusie, ale trzeba było pamiętać, to były zalecenia W H O, jasne, jest to dosyć poważna instytucja, jednakże każdy każde państwo wzięło swoją inną taktykę do tego zagadnienia i to nie oznacza, że W H O jest kompletnie skreślone z listy. Fakt, każdy z nas popełnia błędy. Ma się wrażenie, że w pewnych środowiskach już panuje ten osąd, że tajemnicą Poliszynela jest to, że wszelkiego rodzaju zakazy zawsze źle wpłyną na ludzi, których ten zakaz dotyczy. Jeżeli nie ludzi, to jednostki nawet. Wyjątek stanowi oczywiście potwierdzenie reguły, ale czy my możemy traktować to wyjątek, kiedy tyczy to się kilku tysięcy, czasem milionów osób, którzy wyrażają swoje niezadowolenie? Myślę, że nie. I właśnie odnośnie zakazów chciałbym sobie coś tutaj zacytować.
Mianowicie pewien przykład, bo jeżeli nastolatek będzie czuł niechęć do swojego rodzica, a ten będzie nakładał na niego wobec tego większe restrykcje i kary, to wcale nie sprawi, że nastolatek będzie dostosowywał do rodzica, do którego i tak już wcześniej z powodu innych dyskryminacji czuł sporą niechęć. Czy nie wydaje wam się, że to jest takie no niezbyt empatyczne <laughs> podejście do, jeżeli chodzi o podejmowanie drażliwego tematu w czasie pandemii, tak drażliwego tematu jak aborcja w tak podzielonych społeczeństwach? Trzeba sobie pamiętać, dokładnie, znaczy dokładnie nie <laughs> pamiętam, ale że do mniej więcej dwa i pół miesiąca temu e, pan premier Prawa i Sprawiedliwości e, wszedł do rządu, e, nie pamiętam kto, e, i można powiedzieć, że wraz z wielkim ego przychodzi wielka odpowiedzialność. A trzeba sobie pamiętać, że pan Jarosław Kaczyński jednak jest typem osobowości, co to lubi chyba mieć predyspozycję do tworzenia swojej wizji rzeczywistości. Dlatego prawdopodobnie też jest prezesem jednej z największych partii politycznych w Polsce. I prawdopodobnie moja teoria, może Trybunał Konstytucyjny niekoniecznie podjął decyzję z własnej woli, z, może najprawdopodobniej z nakazu pana prezesa i jego pod, najbliższych podopiecznych, e, jego taktycznej, tego, taktycznego podejścia do polityki, e, bądź też z powodu, kto wie, chociaż jest to już troszkę ekstremalne, zastraszenia osób znajdujących się w partii i powołania szybkiego Trybunału. Do tego yy, właśnie zastraszenia ich, bo wiedzieliby, że, bo wiedziałby, że, tego, że nie podjęliby takiej decyzji o zaostrzeniu prawa aborcyjnego, a może by zostali zastraszeni. W każdym bądź razie, w każdym razie, w każdym razie yy, retoryka, jaką daje Trybunał Konstytucyjny, jest z tego nagranie blisko godzinne, jest głównie powoływanie się na słowa eugenika, którą jak na przykład taka osoba jak, a więc w zasadzie Dominik Boss też dobrze wyjaśnił to, że mm, porozumiewanie się słownictwem eugenika, które było pseudonauką, która się w pewien spo- sposób przyjęła, ale szybko została na szczęście, można powiedzieć, zneutralizowana, jest poniekąd bardzo takim wypaczaniem sytuacji, jakby nastawianiem retoryki w stylu ej, to jest złe, bo to było kiedyś złe, bo kiedyś to było złe i mm, eugenika jest zła, więc wiecie, a to jest sprawa eugeniczna, więc no chcemy zakazać, tak? Więc retoryka Trybunału Konstytucyjnego jest bardzo, ale to bardzo naciągana, żeby nie powiedzieć i przekleństwami i w ogóle. Eee, co zdaje się być paradoksem, że takie rzeczy są powoływane w retoryce Trybunału Konstytucyjnego, który najwyraźniej nie widzi mnóstwa artykułów na temat, jak działa aborcja i czym jest, e, od W H O, od między innymi tego, jak do tego się zapatruje Unia Europejska. Nie mówiąc już o tym, że w, wedle zaleceń nie jest przestrzegany wiek emerytalny w Polsce, jako jedyny kraj w Unii Europejskiej znowu. E, to jest naprawdę przerażające. I Przejdźmy do taktycznej, taktycznej retoryki, dlaczego ten temat został w ogóle podjęty w tak ciężkich czasach pandemicznych, ponieważ prawdopodobnie yy, możliwe, że prezes i spółka Z O yy, stwierdzili, yy, że podejmą się tego tematu, bo w końcu chcą kształtować wizję nie dla społeczeństwa, lecz dla części swojej, swojego społeczeństwa, a także głównie swojego własnego ego. I stwierdzili, hej, to jest ten moment, kiedy możemy popchnąć kolejną sprawę na naszą korzyść, ponieważ jest pandemia, ludzie nie wychodzą, będą zamknięci, więc my w tym czasie uderzymy i nałożymy jakąś sankcję. To nawet nie musiała być prawo aborcji, to mogło być cokolwiek innego, które sprawi, e, sprawi, że ludzie nie wyjdą na ulicę, no bo jest pandemia. Hej, więc mamy okazję, wykorzystajmy to. I albo to przewidzieli, lub też nie, więc z tego drugiego bym się śmiał, chociaż może i nie do końca, <laughs> jakby nie przewidzieli, że jednak ludzie się mocno frustrują tym wszystkimi innymi rzeczami, jakie wcześniej się wydarzyły. Mogę nawet tutaj załączam listę wam wszystkich rzeczy, jakie ja pamiętam, ale nie tylko z czasów Prawa i Sprawiedliwości, lecz też innych partii rządzących lub pokrewnych im. Um, więc tego jest dużo i myślę, że frustracja społeczna względem rządu, jasny, który społeczeństwo, które jest podzielone, jednak tak na tyle narosła, że to było ogniwo zapalne. I można powiedzieć, niektórzy z, niektórzy z nas w strajkach traktują pretekst zakaz abo, za zaostrzeniu prawa aborcyjnym za, za to, żeby wreszcie można wylać wiadro pomyj na rząd i w ogóle. I w zasadzie jest to całkiem zrozumiałe, biorąc pod uwagę, że do tej pory trzeba się było, każdy nieco trzymał pięści jeszcze w uścisku, a nie czuł się z tego zadowolony, że wciąż się tylko sytuacja pogarsza. Trzeba sobie też zwrócić uwagę na dwa podejścia tego, jak pan Jarosław Kaczyński <laughs> insynuuje w, swoich, w swoim nagraniu, między innymi, że tak, to jest napad, zamiast uspokoić. I to jest ciekawe, ponieważ ten, który uspokaja, jest pan premier, pan Morawiecki, yy, który tak przypuszczałem, że taką będzie stosował. Jeden będzie bierny, żeby atakować, drugi będzie taki nawoływający do spokoju. Chociaż na ten temat się nie wypowiedział. Mówię tutaj, jak pan Morawiecki w sprawie w pandemii, że daje nieco happy, happy ending na to wszystko, daje takie, że no ogólnie wszystko, wszystko się potoczy dobrze. Oczywiście to, że pan Morawiecki zmienia swoją retorykę i raz mówi, że będzie, to będą ciężkie czasy i tak dalej. Niczym Joe Biden w Stanach Zjednoczonych. A za drugim razem mówi też co innego, no to hmm, zabawne.
Nie mówiąc już o wypowiedzi pana prezydenta i też bliskiej jej rodziny, którzy właśnie też stosują bardzo ciekawą retorykę, no w stylu okej, mija tydzień i takie okej, więc ja mam na ten temat, że no jakby wspieram, no spoko, rozumiem, ale ym, jakby nastawia znowu retorykę, że aborcja to jednak morderstwo i tak dalej, że ja w życiu bym tego nie zrobił, dlatego i, i przyjmuje się też retorykę, że ci, którzy nie dokonują aborcji, to są wielcy bohaterzy i niemalże, którzy... I po prostu przyjmuje się retorykę, że no tak, nie każdy musi być bohaterem, nie każdy musi być, yy, musi to zdzierżyć yy, i ja takich osób rozumiem, ale to nazywanie kogoś bohaterem, bo, dokona, bo nie dokonał aborcji, a urodził yy, dziecko, które zagroziło jego życiu, zdrowiu, sobie albo temu dziecku i tak dalej, yy, nie sprawia, że <laughs> jest bohaterem. To jest retoryka na taka już skutecznie yy, nie na poziomie neutralnym, tylko na poziomie praktycznie jakby, no udając neutralnego, sprowadzasz to do swojego poglądu konserwatywnego. I ja na przykład w tym filmiku jestem, no tak, używam retoryki na przykład liberalnej, ale nie kreuję siebie na, mm, na totalnie obiektywnego lub też takiego, co to chcę powiedzieć. Jakieś bajki. W ogóle sam argument, że życie zaczyna się od poczęcia, wydaje się niepełny. To jest jak powiedzieć, że światło jest żarówką. No nie. I na tym polega błąd. Zarodek nie jest dzieckiem, jest, zarodek jest składową komórek, w której jest tendencja na powstanie tego, na wystąpienie, na, na wykształcowanie się z tych komórek y, dziecka po y, długim procesie, trwającym głównie dziewięć miesięcy, chociaż w zasadzie ludzie dojrzewają do trzydziestego piątego roku życia głównie. Więc taka ciekawostka. W każdym razie, nie odbiegając. Argumentując, że życie zaczyna się od poczęcia, to jest argument w rodzaju, że każda komórka życiowa ma swoją wartość. Problem polega na tym, że codziennie giną jakieś komórki, jeżeli nie w twoim organizmie, w całym twoim ciele jakieś komórki giną. Z lata na lata, z miesiąc na miesiąc, mnóstwo, w milionach to leci. W tysiącach, w, w milionach, głównie w milionach. Komórki, mnóstwo komórek obumiera. I czy to obumarcie komórki, z których, zarodka, komórki, z których ma powstać e, płód, a to też jest jeszcze zaawansowane stadium rozwoju, ale wciąż, wciąż jednak niepełna, niepełny człowiek, niepełne dziecko, więc nie, nie, wciąż jeszcze nienarodzone dziecko i nie, nie noworodek. Mamy jednak już wtedy dużo, sporą ilość rzeczy rozwiniętych u płodu, natomiast jeszcze to nie świadczy o tym, że jest pełnoprawnym dzieckiem. Bo gdyby przyjąć retorykę, że życie zaczyna się od poczęcia, czy wobec tego nie powinniśmy wszyscy w dowodach osobistych nie mieć, nie mieć daty urodzenia, lecz datę poczęcia? Więc każdy na dowodzie swoim osobistym powinien mieć wpisane minus dziewięć miesięcy odjęte od swojego daty urodzenia, bo wtedy w końcu zaczyna się życie, prawda?
Wydaje się to być bardzo absurdalnym argumentem i dziwnie, że, dziwne, że aż tak też powszechne. Kazać... Okej, ostatnio wymyśliłem taki alternatywny argument. Kazać urodzić y, kobiecie, y, która jest poczęta, to jest jak to samo, co kazać każdemu mężczyźnie, y, niezależnie od sytuacji, czy to w trakcie masturbacji, czy jakiejkolwiek innej inicjacji seksualnej, kazać mu konserwować spermę w słoiku, bo wiecie, tam też są komórki i z niego już jest życie, znaczy, znaczy z niego może powstać życie, więc hello, są, jeżeli znajdą warunki, to będą one odpowiednie, tak? No właśnie, każdy kategoryzuje, że poczęcie jest, ma, nie, nie, że każdy. Wiele osób kategoryzuje, że twierdzi, że poczęcie to yy, stanowi już rozpoczęcie życia, ale, ale te osoby zazwyczaj zapominają, że przecież żeby życie się rozkwitło, to musi minąć przynajmniej dziewięć miesięcy. Musi dziecko wyjść na świat, bo jednak jest to proces, który każdy mógł, może mieć prawo do ingerowania, zwłaszcza jeżeli to się tyczy twojego ciała. Kolejna rzecz, jaka mąci mi umysł, to mm, rzecz następująca. Pod względem kolidacyjno-prawnym, kolidacji z prawem, czyli każda jednostka może być w momencie, kiedy jest, każda, każde życie, kiedy jest zagrożone, e, powinno się ratować, czyż nie? A w momencie, kiedy, znaczy w momencie, kiedy kobieta, która ma zagrożone życie spowodowane ciążą, e, jest to zagrożenie związane z zagrożeniem jej życia, które może stracić przez ciążę, a zatem życie zagraża życiu, to czy nie jest to podobny aspekt w momencie, jak y, przestępca, y, nie wiem, z zamiarem, jeżeli nie zabicia, to chociaż y, ukradnięcia ci rzeczy wbija do twojego domu i chce ci coś ukraść, a ty chcesz to zaakceptować i puścić go wolno, bądź, i, a chce ci zrobi-, bądź chce ci zrobić krzywdę, a ty się nie bronisz? Myślę, że większość z nas chce się obronić i bynajmniej większość z nas nie chce zabić napastnika, <laughs> lecz go chociaż no, unieszkodliwić, ogłuszyć i tak dalej. Jednakże w niektórych państwach, takich jak niektóre, w niektórych Stanach Zjednoczonych panuje przekonanie, że jeżeli ktoś ci wbije do chaty, to masz pełnoprawne, jeżeli ktoś bije na twoją posesję, to masz pra-, pełnoprawne prawo go ogłuszyć, a nawet nie będzie, nie będzie żadnych konsekwencji, jeżeli go przez przypadek w jakiś sposób niefortunny zabijesz poprzez to ogłuszenie lub podobne rzeczy. Masz nawet prawo go zabić, ponieważ jeszcze to twój teren. I taka retoryka panuje względem osób, które wchodzą na twój teren. Zabicia dorosłego, dorosłej osoby, która ma już życie, ma mnóstwo, może mieć mnóstwo relacji, może mieć rodzinę własną, może też mieć dzieci. Z różnych powodów nawet przez przypadek weszła na twój teren. I podobnie I podobną analogię widzę w kwestii aborcyjnej, że hej, w momencie, kiedy ktoś cię atakuje, to chociaż masz prawo go ogłuszyć. No niestety dzisiejsza profilaktyka nie sprawia, dzisiejsza rzeczywistość na razie jeszcze nam nie sprawia, że możemy wstrzyknąć coś, co nam będzie decydować, że ciąża się polepszy, że komórki jakie są zawarte, ponieważ jednak życie to losowość i tak samo jak komórki, które się będą kształtować z zarodka, to też jest losowość, więc nie mamy gwarancji na to, że będą zdrowe. Nie ma co, nie, nie musimy tego oczekiwać, ale dzisiejsza technologia nie pozwala nam wstrzyknąć strzykawki do gdzieś żył przy kobiety w czasie ciąży, co pozwoli, że komórki się przekształcą i dziecko, które będzie upośledzone, albo w zasadzie płód na razie lub zarodek, będzie miało pozytywny, wszystko stanie się pozytywne i urodzi się zdrowe lub też nie zagroży w, jak, w jakimkolwiek stanie e, w czasie porodu. Nie, nie w czasie mm, nie zagrozi kobiecie w, w czasie ciąży. Nie mamy na to gwarancji, na razie jest metoda w stylu aborcji. I może jest to poniekąd radykalne, ale wydaje się, że kiedy wchodzi to w sprzeczność, że życie może zagrozić życiu, to czy to drugie życie nie powinno też się bronić? Jasne. E, argumentacja w, u m, osób pro-life jest taka, że hej, ale e, płód przecież też nie miał wpływu na to, że taki się urodzi. Właśnie i też przede wszystkim warto sobie, e, że taki będzie, że takie będzie, nie, że takie się urodzi. E, I warto też sobie zwrócić uwagę, że mm, podobnie jak płód nie wiedział, że będzie uszkodzony i dlatego nie powinien być zabity, tak kobieta również nie, mogła nie wiedzieć dopiero po czasie, że będzie jej dziecko uszkodzone, jej płód i mm, w czasie ciąży mm, i też nie będzie miała specjalnie wyboru, ale będzie miała wybór, co z tym dzieckiem zrobić, bo bądź biorąc pod uwagę, jak jest to wszystko skonstruowane pod względem rodzicielskim, to głównie rodzice uzależniają dziecko od tego, jak funkcjonujesz w społeczeństwie, więc paradoksalnie bycie rodzicem jest bardzo egoistyczne, <laughs> taka dygresja, mm, bo to jednak rodzice chcą mieć to dziecko na własność, dla siebie i tak dalej, więc czy to nie w ich kwestii jest decydowanie o tym, jakie, co chce to dziecko osiągnąć i tak dalej, i czy faktycznie chcą, mają warunki yy, lub inne sytuacje życiowe, które pozwolą im na, yy, czy mają na to warunki, czy nie mają prawa się zastanowić, czy mają prawo do wolnej decyzji, czy wobec tego zakaz aborcji nie koliduje z wielką, zakazywanie aborcji nie koliduje z mnóstwoma innymi zakazami, jeżeli chodzi o zależność kwestii moralnej i tak dalej. Mam nadzieję, że to trochę dało do myślenia niezbyt zwolennikom, ale też takim, co, co też byli przychylni moim poglądom na ten temat i też chcieli usłyszeć moje argumenty takie e, lub też retorykę, jaką miałem tutaj do, do zastosowania, bo trzeba pamiętać, że niezależnie od tego, bo tacy, którzy są za aborcją, przeciw aborcji, też inaczej każdy z nas ma to skonstruowane, dlaczego tak uważa, a dlaczego też tak nie uważa. I nie tylko w przypadku zakazu aborcji, żeby była jasność, także w przypadku wielu innych, mnóstwa praktycznie całego życia. Dlaczego? Jest wiele czynników, które wpływa na to, jak kształtuje się twoja moralność względem pewnych rzeczy, a niektórzy nie uważają tego za moralność, niektórzy za ideę i tak dalej, bo w pewnej mierze twój mózg to idea. Oto taka dygresja na koniec filozoficzna. Myślę, że to by było na tyle. <laughs> Dzięki. Hej ho.
Do zobaczenia w następnym odcinku, bo mm, sytuacja ta mnie tak sfrustrowała, że przez parę dni nie byłem specjalnie dobrze się czułem z powodu y, sankcji, ale później nieco mój stres opadł i skupiłem się na wielu innych rzeczach, na jakich powinienem się skupić prywatnie. <clears throat> To by było na tyle. Widzimy się w kolejnej luźnej pogadance lub podobnym, być może w innej serii.